To, to jest druga część naszego filmiku. Znowu.
Ej, robimy wyścig jeszcze raz. Okej?
Później. Nie chce mi się znowu tego wyścigu robić.
No cóż, bo ja już go robię.
To rób sobie. Ja, ja robię dalsze zadania.
Okej.
Ta, takie mam zadania, że aż mi się na filmiku nie zmieściły. No kufa, nie właź mi feklam.
Mogę. Ja tu wszystkich wyprzedzam. Drugi raz już. Ale nie możecie przejechać przez... A, bo wy się nie spodziewacie. O, jest.
<sighs> Co znowu mam zrobić? Nie, że mam jakieś konie złapać. Ty jakieś tu ciuchy ma... Siodła mam brać! Ale mi też zadanie! No ja pierdziu.
Dobrze będzie, będzie dobrze. Wygrałam. Ono zrobiło czterdzieści siedem sekund. O kurde, o kurde.
Co kurde, co kurde, co mi tu kurdujesz ty kurde, no.
Trzeba coś zrobić, trzeba z nim pogadać.
No widzisz.
A gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Ja robię zadania.
Serio?
Szukam jakichś durnych, zardzewiałych siodeł. I Geronimo! Jej, skoczyłam.
No czemu? Czemu się nie skoczyło? Czemu się nie skoczyło?
No bo ty... Jezu, jeszcze mi się koń zatrzyma. <laughs> O nie no! Ty chamie, ty biegać nie umiesz! Cwał, cwałem, cwałem, a nie kurde. Dębujesz mi tu jak ta ciota.
Nie obrażaj swojego konia. On też chce być fajny.
To jest mój koń, mogę sobie obrażać go kiedy chcę, jak chcę i kiedy chcę. Kiedy chcę, jak chcę i gdzie chcę.
Gdzie?
O, proszę.
No i czemu w krzaki?
Nakar... Jakie nieładne słowo, nakarm świnie.
Ej, czemu w krzaki te zardzewiałe kury?
Ja, my... Ej, ja najpierw myślałam, że siodło to gołąb.
Serio?
<laughs> Bo to, bo to, bo to, bo to wygląda jak jakieś, no, go, go, gołębie.
Ja muszę sprawdzić, muszę sprawdzić. O, widzę cię, widzę cię, widzę, widziałam cię.
Fajnie. Fajnie, że mnie ominęłaś chamsko.
Chcę zobaczyć. Czekaj, gdzie ty to widzisz? Z której, z której strony to, z której strony to się gołębia?
Wii! No, ale powie, nie mów, że z daleka nie wyglądałem jak jakieś gołębie.
Z której strony ty to widzisz gołębia?
<laughs> No co mówię, a tu jakieś gołębie będziemy łapać? No, no, no to wygląda jak gołębie, no nie, przy, przy, przyjrzyj się, no.
Nie, bo już zrobiłam zadanie. Dobra, dobra, ja się do niego O Jezu, ultra więcej rzeczy.
Ja się nie mogę dostać.
Poszukiwać.
Dobra, dostałam się do niego jakoś. Dobra, czekaj. Ja pier, muszę jeszcze więcej robić.
Szukujesz tylko.
Co? Tu się tylko szuka, widzę.
No.
Brudne siodło.
Nie znaleźć nic interesującego. Przepraszam, nie znalazłem. <laughs> Ultra więcej niż jedna rzecz, warunki spełnione.
Teraz muszę myć ten brud. Co się dzieje?
A czemu ty schodzisz z konia?
Bo muszę czyścić siodło.
Aha.
Czyścić siodło muszę.
Cześć. No kurde! Ja sobie ich do Ignora na początku. A potem was usunę. Paulina do Ignora, do Ignora. Też do Ignora. Nie, nie musiałaś tutaj przychodzić. I Majka do ciebie nie nachodzić z mojego klubu. I ciebie dla.
No jeszcze baba mi koniem wjechała tu.
No to ja właśnie, Katie, ja właśnie...
I zy daję pauzę.
Cześć.
Okej, jestem.
Czyśćmy siodełka.
Czyścimy siodełko, czyścimy siodełko. Skończyłam zadanko. Jeśli teraz znowu będę musiała zejść z konia, to, to, cię, to, to cię ty rudzielcu pogryzę.
A nic.
<sighs> Chyba błagam, żebym skończyła już zadanie. Proszę. Proszę. Ja was błagam!
Skończyłam. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla.
Jezu, no, no muszę znowu z konia złazić. Hop, hop na grzbiet konia. Przyjęto. Mam iść na mój grzbiet konia? A muszę iść na innego konia! Uuu! <laughs> Już lubię te zadania.
Hop, hop, na. Co?
Hop, hop na grzbiet konia.
Pana Under Fire. Serio jedziesz na innym...
Kurde, jakaś inna dziewczyna musi być. Myślałam, że ja mogę na tym koniu jechać.
A gdzie ty, a gdzie ty jesteś?
Trzy konie.
Aha. Co, mam im pomóc jeszcze wsiąść może?
Myślałam, że ja będę na tym koniu jeździć.
Ja też właśnie.
<laughs> I tak bym powiedział, uuu, jakie fajne. Uhu. <laughs> Zase na koniu mogę jechać.
Siedzi, siedzi, brawo.
Na jakim...
Siedzi, siedzi, brawo.
No i znowu nie mogę być będąc w siodle.
No i teraz byś mogła na nie poczekać, co nie? Bo jest panią koleżanką.
Nie dziękuję. Co? Instruktorka jeździecka do Jarlachem. Przyjęto. Co? Że what?
Co trzeba zrobić?
A, mam być instruktorką jazdy! <laughs>
Ale gdzie? Może na koniu? Gdzie ty jesteś? Aha, tam.
Nie wiem, czy ja mam za tym dziwactwem jechać? Czy iść? I, i ja biegam. Nie wiem, co ja robię. Dobra, to my na razie dajemy pauzę. Jestem instruktorką. Yy, proszę podskakiwać w rytm konia. Yy, łokcie do tyłu.
Lemon, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie.
Broda prosto i będzie dobrze. I proszę ręce przy sobie.
A druga kura też, nie wiem. O.
Co kutwa przez chwilę? To ja tu kutwa... Nie dam rady.
Ej!
Uhu. Uhu, mój konik tu jest. Ech. Ja pierd... Ech.
Dobrze, gdzie powali? Dobrze, gdzie powali? No nie. Dobra. Ty już skończyłaś pytanie? Pytanie?
Nie. Wiesz, wiesz, jakie to jest nienormalne? Musisz być blisko nich. Ty, jadą za mną.
Możemy też...
Oj, ktoś tu ma swagesa. Swaget, bo nie rusza nogami. Nie, no to jest najlepsza jazda. <laughs> Dobra, bo ktoś tam jest za daleko od grupy. Ludzie.
Ej, bo nie, nie mogę podwózkę.
Dobra.
Ja?
Okej, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Komentujcie, <laughs> lajkujcie, subskrybujcie. Najbardziej subskrypcje są mile widziane. Ła, jaka fajna bluzka. I tak, na koniec zadania dostaniecie taki